Kiedy myślisz, że świat finansów to czysta logika, poznaj ludzi, którzy zrobili fortunę na czystym absurdzie. Jeden w pewnym miasteczku w Stanach pewien mężczyzna postanowił sprzedawać powietrze z gór. Tak, powietrze. Napełniał metalowe puszki tlenem z okolicznych szczytów i sprzedawał je turystom jako naturalny detoks dla duszy. Puszka kosztowała równowartość jednej kawy, a ludzie kupowali je hurtowo, żeby poczuć wolność. Problem w tym, że puszki napełniał zwykłym powietrzem z garażu. Interes rozrósł się tak bardzo, że zaczął eksportować powietrze do Japonii. W końcu zarobił miliony na absolutnym niczym. To jedyny biznes, w którym możesz dosłownie sprzedać komuś to, czym oddycha i jeszcze dostać za to podziękowanie. 2. Kiedy internet raczkował, pewien geniusz z przypadku postanowił sprzedawać wirtualne działki na Księżycu. Stworzył stronę z tytułem Lunar Embassy i twierdził, że jako pierwszy zarejestrował prawo własności do Księżyca w ONZ. Sprzedawał certyfikaty z pieczątką i podpisem. Wszystko wyglądało poważnie, dopóki ktoś nie zapytał, jak zamierza wysłać granice działki do zatwierdzenia. Odpowiedział, że poczta kosmiczna działa z opóźnieniem. Ludzie i tak kupowali. Miliony dolarów spłynęły za ziemię, której nikt nigdy nie zobaczył. I choć cała sprawa była absurdem, facet stał się pionierem. Sprzedawał marzenia zapakowane w A4. 3 W latach 90. pewien sprzedawca stworzył kamień do zwierzeń. Zwykły, gładki kamień zapakowany w pudełko z napisem „Przyjaciel, który zawsze wysłucha”. W środku była instrukcja: usiądź, powiedz, co ci leży na sercu, a kamień nie przerwie ani razu. Produkt kosztował równowartość dwóch hot dogów, ale ludzie go pokochali. Kamień miał nawet certyfikat autentyczności i własny numer seryjny. Media nazwały to najgłupszym produktem stulecia, co oczywiście tylko zwiększyło sprzedaż. Po roku sprzedano ponad milion egzemplarzy. Kto by pomyślał, że milczący głaz stanie się bardziej empatyczny niż połowa internetu? 4. W pewnym momencie historii ktoś postanowił sprzedawać wirtualne przytulasy. Tak, dokładnie. Internetowe uściski wysyłane mailem jako animowany GIF z podpisem „Ciepły uścisk od serca”. Pomysł wydawał się żartem, dopóki nie zaczęły wpływać zamówienia. Ludzie płacili prawdziwe pieniądze, żeby poczuć emocjonalne wsparcie w pliku graficznym. Pomysłodawczyni, studentka psychologii z Kanady, w ciągu roku zarobiła fortunę na cyfrowych objęciach. Wersja premium obejmowała dodatkowo wiadomość z afirmacją i muzyczkę relaksacyjną w tle. Absurd? Oczywiście. Ale w epoce, gdzie miłość można filtrować przez ekran, nawet GIF może mieć wartość terapeutyczną. Kiedyś ludzie kolekcjonowali znaczki, teraz kolekcjonują uczucia w formacie PNG. 5 W małym miasteczku w Wielkiej Brytanii pewien przedsiębiorca wymyślił abonament na nieśmiertelność.
Twierdził, że opracował naukowy system medytacji, który pozwala zachować duszę w wiecznej harmonii. Za miesięczną opłatę uczestnicy otrzymywali dostęp do specjalnych dźwięków, które miały rozciągać czas życia. Brzmiało to jak parodia, ale ludzie płacili. Firma miała tysiące subskrybentów, a zysk liczono w milionach. Ostatecznie naukowcy obalili jego teorię, ale przedsiębiorca odparł: nie mogę udowodnić, że to działa, ale nikt też nie udowodnił, że nie działa. I w ten sposób stał się bogaty, sprzedając coś, co nie istnieje. Nadzieję z dźwiękiem gongu. 6. W Japonii powstał pewien napój gazowany o nazwie Oxygen Water. Reklama obiecywała, że każdy łyk dostarcza świeżego powietrza do organizmu. Problem? To była zwykła woda z bąbelkami. Ale marketing działał. Opakowanie miało srebrne litery i obietnicę czystości z przyszłości. Ludzie uwierzyli, że piją coś wyjątkowego, choć jedyną różnicą była cena, 10 razy wyższa niż zwykła woda. W pewnym momencie produkt stał się symbolem statusu, a influencerzy prześcigali się w publikowaniu zdjęć z butelką powietrznej wody. Największy paradoks? Po roku od premiery sprzedano miliony litrów zwykłej wody w imię luksusu, który nawet nie istniał. 7. W latach 2000 pewien spryciarz uruchomił stronę, na której można było kupić jeden piksel reklamy. Strona miała milion pikseli, każdy sprzedawany za symboliczny dolar. Firmy i blogerzy rzucili się, by kupić choć maleńki fragment internetowej historii. Wkrótce każdy piksel był zajęty, a właściciel zarobił milion, sprzedając ludziom dosłownie punkty światła. Co ciekawe, strona nadal istnieje jako cyfrowy pomnik ludzkiej kreatywności i chciwości. Ten projekt udowodnił, że jeśli coś jest wystarczająco absurdalne, to zadziała. Internet ma bowiem jedną zasadę. Im mniej sensu, tym większy sukces. 8. Pewien mężczyzna z Australii postanowił stworzyć biznes polegający na sprzedawaniu niewidzialnej sztuki. Organizował wystawy, gdzie ściany były puste, a widzowie musieli poczuć energię dzieła. Twierdził, że jego prace istnieją w wymiarze duchowym, a certyfikat autentyczności potwierdzał ich niematerialną obecność. Ku zdziwieniu wszystkich kolekcjonerzy płacili fortuny, by mieć niewidzialny obraz w swojej kolekcji. Jedna z takich prac została sprzedana na aukcji za równowartość luksusowego samochodu. Krytycy śmiali się, ale artysta odpowiedział: nie sprzedaję obrazu, sprzedaję myśl. I może właśnie w tym tkwi sekret. W świecie finansów nawet próżnia może mieć swoją cenę. 9. W Stanach Zjednoczonych pewien mężczyzna stworzył firmę, która sprzedawała certyfikaty własności gwiazd. Wysyłałeś imię, nazwisko ukochanej osoby, a w zamian dostawałeś piękny dokument z mapą nieba, na której zaznaczono twoją gwiazdę. Cała planeta wiedziała, że żadne prawo tego nie uznaje, ale ludzie i tak płacili, bo romantyzm wygrywa z rozsądkiem.
Zakochani kupowali gwiazdy, celebryci kupowali konstelacje, a firma zarabiała fortunę, drukując marzenia na błyszczącym papierze. Najzabawniejsze? Astronomowie żartowali, że gdyby policzyć wszystkie sprzedane gwiazdy, niebo musiałoby mieć 3 razy więcej punktów niż faktycznie istnieje. I właśnie w tym tkwi magia. Niebo może być wspólne, ale rachunek już nie. 10. Pewna amerykańska firma wpadła na pomysł, by sprzedawać emocje w butelkach. W środku znajdowało się trochę kolorowego dymu, opisanego jako radość, odwaga albo spokój. Kupujący wierzyli, że wystarczy otworzyć butelkę i wdychać zawartość, by poczuć się lepiej. W rzeczywistości był to zwykły zapachowy gaz zabarwiony barwnikiem spożywczym. Produkt stał się hitem. Ludzie kupowali szczęście po $20 za flakon. Firma rozrosła się błyskawicznie, a jej założyciele śmiali się, że sprzedają placebo z etykietą luksusu. Może właśnie o to chodziło. W świecie, gdzie stres kosztuje zdrowie, nawet zapach udawanego spokoju ma realną wartość. 11. W pewnym momencie ktoś wymyślił bank karmy. Strona internetowa pozwalała ludziom wpłacać dobre uczynki w formie opisów, a za każde działanie otrzymywało się symboliczny kredyt duchowy. Użytkownicy mogli też kupować punkty karmy dla innych, na przykład wysłać znajomemu 100 jednostek dobra jako prezent urodzinowy. Brzmi jak satyra, ale system działał. Reklamowano go hasłem „Zarabiaj dobro, zanim przyjdzie rachunek od życia”. Platforma przyciągnęła tysiące użytkowników i sponsorów. W końcu twórca przyznał, że to eksperyment socjologiczny, ale zanim go zakończył, zarobił więcej niż niejeden prawdziwy bank. Największy paradoks? Nikt się nie obraził. Wszyscy czuli się bogatsi duchowo. 12. Pewien Brytyjczyk założył firmę, która sprzedawała używane powietrze z koncertów. Po każdym występie znanego zespołu napełniał słoiczki powietrzem z hali i sprzedawał je fanom jako fragment magicznej atmosfery. Z pozoru żart, ale fani kupowali jak szaleni. Każdy słoik miał etykietę z nazwą zespołu i datą koncertu. Niektórzy kolekcjonowali całe półki muzycznego tlenu. Kiedy ktoś zapytał go, czy naprawdę da się poczuć muzykę w powietrzu, odpowiedział: jeśli zapłacisz wystarczająco dużo, możesz poczuć wszystko. I w tym jednym zdaniu zawarł całą prawdę o kapitalizmie. Emocje są dziś towarem, nawet jeśli mieszczą się w słoiku z niczym. 13. W Szwecji pojawił się startup sprzedający wegańską wodę. Produkt był reklamowany jako etyczna alternatywa dla przemysłu wodnego. Na etykiecie znajdowało się hasło „Nie zawiera składników pochodzenia zwierzęcego”. Ludzie kupowali, nie zadając pytań, choć przecież każda woda jest wegańska. Sprytna kampania marketingowa opierała się na języku mody i empatii, a zyski rosły z tygodnia na tydzień. Twórcy przyznali potem w wywiadzie, że całość była żartem, eksperymentem z ludzką naiwnością. Ale zanim to ogłosili, zarobili wystarczająco dużo, by otworzyć prawdziwą firmę. Morał? Jeśli dodasz słowo etyczny, możesz sprzedać nawet deszcz z rynny.
14 W Australii pewien artysta postanowił sprzedawać certyfikaty pustki. Każdy dokument potwierdzał, że jego posiadacz jest właścicielem kawałka niczego. Kartka była elegancko oprawiona i sygnowana podpisem twórcy. Zainteresowanie przerosło oczekiwania. Ludzie zaczęli traktować pustkę jako filozoficzny symbol minimalizmu. Jedna kolekcjonerka kupiła aż 10 takich certyfikatów, tłumacząc, że więcej niczego to jeszcze więcej wszystkiego. Artysta dorobił się fortuny i nawet zorganizował wystawę, na której wisiały same puste ramy. Krytycy uznali to za manifest przeciwko konsumpcjonizmowi, ale nikt nie zaprzeczał. Sprzedając nic, sprzedał bardzo dużo. 15 W Stanach pewien student stworzył subskrypcję lenistwa. Pomysł był prosty. Za miesięczną opłatę firma wysyłała pusty e-mail z treścią „Dziś nic nie musisz robić”. Użytkownicy kochali to. Otrzymywali cyfrowe przyzwolenie na odpoczynek i traktowali to jak psychologiczną ulgę. Abonament był tani, ale liczba klientów tak ogromna, że student zarobił fortunę. W wywiadzie przyznał, że projekt miał być żartem na temat współczesnego stresu, ale przerodził się w realny biznes. Jego hasło reklamowe brzmiało: najłatwiejsze pieniądze, jakie kiedykolwiek zarobisz, nic nie robiąc. I trudno się nie zgodzić. Lenistwo to dziś najbardziej dochodowa filozofia. 16. W Stanach Zjednoczonych pewna firma stworzyła coś, co nazwała abonamentem na szczęście. Za comiesięczną opłatę wysyłano klientom kopertę z karteczką zawierającą pozytywną wiadomość od wszechświata. Większość tych notatek była po prostu drukowanymi cytatami z internetu, ale ludzie czuli się naprawdę lepiej. Jeden z klientów powiedział nawet, że to jak otwieranie prezentu od losu. Pomysłodawczyni tłumaczyła, że jej celem było rozprowadzanie dobra jak Netflix emocji. Kiedy dziennikarze zaczęli drwić, liczba subskrybentów wzrosła. Okazało się, że im bardziej absurdalny pomysł, tym większy zysk. Firma zaczęła więc sprzedawać także zestawy wdzięczności, czyli pustą kartkę, na której klient miał zapisać, za co dziękuję. I tak oto wdzięczność stała się usługą premium. 17 w dalej. W Kanadzie powstał startup sprzedający ekologiczne bąki krów. Serio. Twórcy twierdzili, że zbierają gazy emitowane przez krowy i wykorzystują je do wytwarzania bioenergii. W praktyce nikt nie wiedział, jak to działa, ale opowieść brzmiała na tyle zielono, że inwestorzy rzucili się na projekt. Powstały nawet breloki z zamkniętym gazem metanowym jako symbol troski o planetę. Media wyśmiewały pomysł, lecz zanim zgasł, firma zdążyła sprzedać tysiące takich gadżetów. Okazało się, że ludzie nie kupowali ekologii. Kupowali żart, którym można się pochwalić, bo w epoce internetu nawet bąk może mieć dobrą markę.
18. W Niemczech pewien przedsiębiorca stworzył aplikację AirPiano, instrument, który nie istniał. Użytkownik miał grać na powietrzu, a aplikacja udawała dźwięki. Całość opierała się na dźwiękach z bazy danych i animacji. Brzmi jak żart? Owszem, ale ludzie płacili za to, żeby zgrać jak Mozart bez pianina. Wersja premium oferowała nawet funkcję koncertu, w której publiczność klaskała w rytm twoich machnięć. Aplikacja została pobrana przez setki tysięcy osób, a twórca kupił sobie prawdziwe pianino dopiero po zarobieniu fortuny. Morał? Kiedyś ludzie ćwiczyli latami, żeby grać. Dziś wystarczy udawać i zarobić. 19. Pewien Włoch wpadł na pomysł, by sprzedawać makaron w kształcie słynnych celebrytów. Nazywał to pastą z osobowością. W ofercie był makaron przypominający twarze aktorów, piosenkarzy i polityków. Kampania reklamowa głosiła: zjedz swojego idola. Dosłownie. Ludzie kupowali to jako żart, ale zamówienia szybko przerosły możliwości produkcji. W końcu powstała cała sieć pasta artystów, którzy tworzyli nowe kształty. Ostatecznie pomysłodawca sprzedał markę dużej firmie spożywczej. To dowód, że wystarczy trochę mąki, odrobina absurdu i garść marketingu, by z obiadu zrobić złoto. Bo w końcu, kto by nie chciał zjeść spaghetti w kształcie swojego ulubionego piosenkarza? 20 wodka. W Korei Południowej popularność zdobył hotel dla pluszaków. Ludzie wysyłali swoje maskotki na wakacje, gdzie robiono im zdjęcia przy basenie, w restauracji czy podczas jogi. Każdy pluszak miał własny profil w mediach społecznościowych, a jego właściciel dostawał codzienny raport z pobytu. Wszystko oczywiście za niemałą opłatą. Pomysł wywołał falę śmiechu, ale też czułości, bo przecież każdy potrzebuje odpoczynku, nawet pluszowy miś. Właściciel firmy przyznał, że projekt zaczął jako parodia luksusowego stylu życia, lecz szybko zamienił się w poważny biznes. W końcu zarobił na pluszakach więcej niż niejeden hotel dla ludzi. 21. W Stanach Zjednoczonych powstał sklep, który sprzedawał tylko powody do przerwy w pracy. W katalogu można było kupić gotowe wymówki, takie jak nagła potrzeba duchowego resetu albo kryzys tożsamości zawodowej. Każda wymówka miała certyfikat i unikalny numer, by wyglądała oficjalnie. Klienci kupowali je dla żartu, ale wielu naprawdę używało ich w firmach. Niektóre korporacje zaczęły nawet traktować je jako żartobliwy benefit. Właściciel sklepu tłumaczył, sprzedaje coś, czego wszystkim brakuje. Odwagę, by na chwilę odpuścić. I trudno się z nim nie zgodzić. W świecie, w którym ludzie płacą za stres, czemu nie mieliby płacić za spokój? 22. W Wielkiej Brytanii pewien przedsiębiorca wymyślił parasol dla ryb. Produkt miał być rzekomo przeznaczony dla osób, które nie chcą, by ich karpie mokły podczas deszczu. Był to miniaturowy daszek z plastiku montowany nad akwarium. Całość wyglądała jak żart, ale ludzie naprawdę to kupowali. Niektórzy twierdzili, że to dekoracja z przesłaniem o trosce o naturę. Sprzedaż rosła, a twórca otworzył nawet sklep z akcesoriami dla mokrych zwierząt domowych.
Media śmiały się, że to najgłupszy pomysł stulecia, lecz bankowe konto wynalazcy mówiło coś zupełnie innego. W końcu przyznał, że jego sekret tkwił w prostym sloganie. Nie chodzi o ryby, chodzi o styl. 23. W roku w Japonii stworzono firmę, która sprzedawała niewidzialne parasole. Urządzenie wyglądało jak rączka z generatorem powietrza, który tworzył osłonę z wiatru. W praktyce działało to słabo. W deszczu użytkownicy i tak mokli. Ale reklama głosiła, że to parasol przyszłości, więc popyt był ogromny. Ludzie kupowali z ciekawości, inni z chęci bycia modnymi. Produkt stał się wiralem, a pomysłodawcy zarobili fortunę, zanim ktokolwiek zdążył zauważyć, że pomysł nie ma sensu. Kiedy reporter zapytał jednego z użytkowników, dlaczego wciąż go używa, odpowiedział, bo wygląda, jakbym miał technologię z filmu o superbohaterach. I właśnie na tym polega magia marketingu. Nie działa, ale wygląda. 24. W Stanach pewna firma sprzedawała pudełka z niespodzianką, w których mogło nie być nic. Opis produktu brzmiał: kup emocje, nie przedmiot. Klienci płacili, czekali z ekscytacją, a czasem otrzymywali naprawdę losowe rzeczy. Spinacz, kamyk albo puste pudełko. Reklamowano to jako trening duchowego dystansu od konsumpcji. Paradoksalnie, im bardziej ludzie narzekali, tym większa była sprzedaż. Internet pokochał ten absurd. Ludzie nagrywali filmy z rozpakowywania pustki. Firma zarobiła miliony, a jej właściciel powiedział w wywiadzie: wszyscy sprzedają rzeczy, ja sprzedaję oczekiwanie. W tym jednym zdaniu zawarł filozofię nowoczesnego kapitalizmu. Liczy się napięcie, nie rezultat. 25. W Finlandii pewna artystka zaczęła sprzedawać śnieg z własnego podwórka. Wystarczyło zamrozić odrobinę białego puchu, zapakować w fiolkę i dodać etykietę oryginalny nordycki śnieg. Produkt stał się hitem wśród turystów z ciepłych krajów. Niektórzy kupowali go jako pamiątkę, inni jako symbol czystości natury. Artystka żartowała, że to pierwszy produkt, który sam się topi, więc klienci muszą się spieszyć z podziwianiem. Ostatecznie sprzedała tysiące fiolek i zaczęła eksportować śnieg luksusowy do Azji. Kiedy dziennikarz zapytał ją, czy nie czuje się oszustką, odpowiedziała: nie sprzedaję śniegu, sprzedaję uczucie zimna. I trudno się z nią nie zgodzić. 26. W Stanach Zjednoczonych pewien mężczyzna zainwestował w produkcję dźwięków ciszy. Stworzył płytę, na której przez godzinę nie słychać było nic oprócz lekkiego szumu. Reklama głosiła: to muzyka dla ludzi, którzy mają już dość muzyki. Krytycy kpili, ale album rozszedł się błyskawicznie. Kupowali go medytujący, kierowcy ciężarówek, a nawet biura, które chciały ciszy z certyfikatem. Płyta trafiła na listy przebojów, a artysta tłumaczył, że każdy potrzebuje chwili przerwy w formacie audio. I może miał rację. W świecie pełnym hałasu nawet nic potrafi brzmieć jak złoto. 27.
Na zakończenie legenda o człowieku, który sprzedał własną duszę na aukcji internetowej. Zaczęło się jako żart. Wystawił ogłoszenie z opisem, że produkt w stanie używanym, ale zachowany w dobrym humorze. Platforma aukcyjna początkowo usunęła ofertę, lecz gdy historia trafiła do mediów, ceny poszybowały w górę. Kolejni użytkownicy zaczęli wystawiać swoje dusze, a jeden z nich naprawdę otrzymał za nią równowartość samochodu. To była największa parodia duchowości i kapitalizmu w jednym. Sprzedając coś, czego nie widać, ludzie zarobili fortuny. Może to nie była transakcja z diabłem, ale na pewno z ludzką naiwnością. Świat finansów to cyrk bez końca. Tylko bilety kosztują coraz więcej. Który absurd zasługuje na medal? Zostaw swój werdykt w komentarzu.